Julia Wieniawa znowu wywołała w mediach szum. Na swoim Instagramie wstawiła gorące zdjęcie, które sprawiło, że fani dosłownie oszaleli. Fotografia wykonana została w Afryce. Gwiazda pojechała tam z bardzo ważnego powodu. Julia Wieniawa znowu zwróciła na siebie uwagę. Wszystko z powodu zdjęcia, które wywołało kontrowersje. Wieniawa ubrana jest na nim bardzo skąpo. Fotografia wykonana została w Afryce. Aktorka postanowiła wyjechać tam, aby w końcu zrealizować swój plan, jaki miała od dawna. Julia Wieniawa na nowym zdjęciu w skąpym bikini. W ostatnim czasie aktorka bardzo ciężko pracowała. Podróże są od kilku miesięcy stałym elementem jej zabieganego życia. Niedawno wróciła bowiem z Tajlandii, a konkretnie z Bangkoku, gdzie realizowane były zdjęcia do najnowszego filmu Patryka Vegi. Te bardzo wyczerpały gwiazdę. W wywiadzie dla Faktu zdradziła, że nic dawno tak mocno nie wycieńczyło jej emocjonalnie, jak nowa rola. Były takie dni, gdy emocjonalnie byłam wypruta. Było kilka takich scen, w których musiałam dać z siebie więcej niż zwykle, powiedziała w wywiadzie dla Faktu. Fani bardzo współczuli celebrytce smutnych doświadczeń, przez które musiała przejść. Zapoznając się z historią swojej postaci, a także czytając scenariusz, który przepełniony jest trudnymi tematami, krążącymi wokół handlu dziećmi, a także wokół pedofilii. Ciężka praca, którą Julia wykonała w Tajlandii, a także trudne doświadczenia, jakich doznała, zasługują na nagrodę. Wieniawa postanowiła więc udać się na urlop do Afryki.
Ponoć planowała to od dawna. W tym momencie według Super Expressu aktorka przebywa na Wyspach Zielonego Przylądka. Od czasu do czasu na jej Instagramie pojawiają się zdjęcia z tej wycieczki. Szczególnie ostatnie rozpaliło męską część jej publiczności, która regularnie obserwuje aktorkę na Instagramie. Wieniawa jest tam w skopym, różowym bikini, które rozbudza wyobraźnię. Do tego chwali się swoimi kobiecymi kształtami, całymi w piasku. Wow, wyglądasz pięknie, czytamy komentarz. Ale opalona. Apetyczne ciałko, komentuje mężczyzna. Jesteś tak gorąca, że przy tobie nawet afrykański piasek jest zimny, śmieje się fan. Widać, że dobrze się bawisz w tej Afryce. Wygląda na to, że odpoczynek to dobry pomysł. Gwiazda na każdym zdjęciu wyraźnie się uśmiecha, co wskazuje na to, że w Afryce bardzo jej się podoba. Z pewnością z urlopu powróci odmieniona i wypoczęta.